Drop it. Yeah.
Witam, witam, z tej strony Hoves. No i chciałbym wam opowiedzieć, co ja ogólnie robię na serwerze Laveria. Ja kurwa spędzam swoją godzinę gry, bo to przeważnie jest tylko godzina. No to powiem wam tak, że chuja robię. Dlaczego? Po pierwsze, bo jest mało osób. Nie ekspię, nie chce mi się dropić, zarabiać kasy. Bo jak na razie tutaj się kurwa kasą nie płaci. Bo na przykład chciałem kupić od typa 10 fasolek, nie? Mówię, daj mi te 10 fasolek, dam ci na przykład 6 kk. On do mnie spierdalaj. Ja mówię, jak to on do mnie? Daj mi Q-aura za te 10 fasolek. No jak ja nie mam tej Q-aury, to co? No to fasolek nie mam, nie? No. No zdarzają się tam tacy początkowi gracze, któremu tam jedna fasolka dropła, nie? I do mnie, daj mi 500k, będę miał na poty, nie? No to, no ale ja za tą jedną fasolkę, która mi zbije 500 rangi, nie zbiję sobie okruta, jak ja tutaj mam 25k na tym, na minusie. No miałem ostatnio mniej, ale jakiś typ mi się wpierdoli pod wachlarz. No i tak to wygląda, no. Nic mi się nie chce. Przeważnie jak wejdę sobie tako na serwer, to tak o godzinie 15. Sprawdzić, jak tam sytuacja. Z M1 się nie ruszam, cały, cały czas stoję w kole. Metkę mam odpalonego, czy ja tutaj sobie na fejsie kurwa siedzę, czy gdzieś piszę, nie? Na Skype'ie, na TS-ie gadam. A metek po prostu tutaj tak stoi i wchodzę co 20 minut, zerkam, czy nikt mi ktoś nie pisze, czy bym z kimś popisał, czy nie. Bo tak za bardzo to robić to nie ma. A chciałem wam coś nagrać, nie wiem, że dropię szkatę, ale każdy pewnie wie, co z tego dropi, więc jakiego tam szału bym kurwa nie zrobił. Na pewno bym nie zabłysnął. A tak o, chciałem wam nagrać, że kurwa w tym jeden to się tak czaje jak cygan kurwa pod czyimś domem. <laughs> Więc no szałów nie ma, nie wiem za bardzo co tutaj nagrywać. Tam niektórzy nagrywają jakieś tam kurwa szklankę wyjebałem. Niektórzy to tam nagrywają jakieś drop metków, nie? Musiałem zrobić cięcie, bo oczywiście Avast mi kurwa błąd wyjebał. Pewnie ktoś mi na Skype'ie napisał, to kurwa Avast oczywiście konia trojańskiego tam znalazł. No ale mniejsza o to, no także ja tak się bawię na serwerze, no i to chciałbym wam przekazać. Wiem, że to nie jest jakieś tam zachęcające do gry typu zapraszam na serwer, jest zajebiście, no nie wiem, nie? No i w tym odcinku to by było na tyle, no dzięki za oglądajcie, oceniajcie, bo to mnie zachęca do następnych filmików.